Tasty.
Look at him! Sam, what are you doing?
Sammy, what are you doing?
Look at him. Babe. What are you doing? Oh boy. That's not going to be good.
Oh my God.
Get that leg. Get your leg. Come on, get it. Come on, bring it on. Bring it on. Come on, bring it on. Bring it on. Come on, come on, come on.
Oh my goodness.
I odpowiadaj na pytanie, kręcimy taki film do szkoły.
Nie, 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 nie mam czasu, a poza tym, proszę pana, taki burdel w Polsce jest, że nic nie wniosę.
Nie chce pan? A. Ale pan, to jest tylko jedno pytanie. Czy słyszał pan o tym, że ponad 1% podatku dochodowego przeznaczany jest na Kościół w Polsce?
Proszę pana, tak jak kantują Kościół, proszę pana, to nikogo i gówno im wyjdzie. Dlaczego? Proszę pana, bo gówno im wyjdzie.
Ale to obywatelom pobierają.
Dlaczego, proszę pana? Bo w naturze ludzkiej, proszę pana, ma pan dwa wyjścia jak nieszczęście. Albo wódka, albo Bóg. Rozumie pan? Albo wódka, albo Bóg, panie. Nie ma. No i proszę pana, teraz idą więcej do wódki, to macie pełne więzienia, rozumie pan? A babcia pieprzy 3 po 3, no i jakoś cudem żyje.
Tak, proszę pana.
No ale czy pan słyszał o tym, że
Panie, to ręka mnie swędzi, żeby panu przypierdolić, panie. Nie ma żadnej gadki, panie, na ten temat. Religia w Polsce jest nie dodatkiem, nie pieprzem do gówna, a jest fundamentem, proszę pana. Cud nad Wisłą, cud nad Odrą. Co pan wie? W Niemczech, kurwa, codziennie milion Niemców chodzi dupczyć polskie Polki, proszę pana. I my do tego kurestwa należymy. Milion Niemców dupczy Polki, proszę pana. Niech pan to napisze, ale pan to nie napisze, bo pan jest, panie, inteligentny, pan się chce opierdalać, opierdalać się pan chce, pan.
No ja nigdzie nie jadę,
Proszę cię, nie śmiać.
Stać by pana było na wódkę?
No to pewnie.
A pracowałby pan gdzieś?
Nie.
A dlaczego?
Bo nie lubię.
Słuchaj, skąd żeście ją wzięli? No, jeszcze się nigdy tak nie umęczyłem.
A macie jakieś takie zgłoszenia w ogóle, że tam...
Dawaj.
No.
Już nic nie mów.
W konkursie wielkanocnym Jumbo.
No la la la. Już?
Trzy zestawy kosmetyków ufundowane przez drogerię Natura.
Który odbędzie się 20 Orkiestry Kameralnej.
Będziemy chcieli też dotrzeć do ich wyobraźni, rozprowadzając między nimi specjalnie na tą okazję przygotowane ulotki, pokazujące, jakie mogą być skutki niebezpiecznej jazdy na rowerze, znaczy na motocyklu.
Zagrajmy.
Wczoraj około godziny 20 dyżurny Straży Policji Wczoraj około... <laughs> Nie no, weź ją zabierz, bo przecież... Jak ona robi taką minę, ona się śmieje, no.
Czy ktoś chce powiedzieć o kinie letnim?
Jest oczyszczanie, ma oczyszczanie, przepraszam.
W dużej mierze niech pan nie kręci, bo nie umiem tego powiedzieć. Tak, zawdzięczam, no właśnie.
Boże. Dobra.
Ale to i tak nie wypadam przecież tak jak durczok, nie, ani lis, nie? Że stół brudny, a przecież mógłbym tutaj zacząć zaraz, że coś nie tak jest.
Bo ja to będę dawać o godzinie
Kombinuję.
A ja myślałam właśnie, że Argentyna to będzie takie starsze miasto, a jest dość nowoczesne.
No to przyjeżdżam do domu, przychodzi mi, a zrobiłbym sobie górala. No.
Gdzie to będzie? Ja w PL czy coś takiego?
Tak, tak.
Ja w PL?
Ej, no to nie będziesz umiał na pytania odpowiedzieć, to daję świadectwo o tobie, do średniej szkoły idziesz.
Dobra.
Trochę inteligencji.
Związki, które mogą być niebezpieczne dla zdrowia, czy...
Takie informacje, dobrze.
Proszę, proszę,
moje pytanie i tak będzie zacięte.
Gdzieś ktoś jest katowany po prostu Więc tutaj państwo starało się całkowicie, jak gdyby rynek wydawniczy, a więc poniekąd kulturę.
Nie mogę.
Czemu to jest takie skomplikowane?
Nie wiem właśnie.
Prawa pasażerów w niebezpiecznych sytuacjach.
Trwa konkurs na plakat
Witamy Państwa.
W tym roku w Powiatowym Urzędzie Pracy ruszył nowy program. Nie pamiętam jaki.
Trwa konkurs na plakat Profrekwent. <laughs> Jezus.
Przed nami lokal.
Nie mogę. Już tak wiesz.
Wiosna i Wielkanoc w jednym to uroczyste święto dla przedszkolaków z przedszkola. Co ja mówię? Tak napisałam?
Prawidłowe odpowiedzi nie.
Tutaj sobie napisałam takie długie, że nie wiem.
Odpowiedzi należało przesyłać na adres mailowy redakcji gazety co tydzień. <laughs> Ale to było słychać, nie? Że się rąbłam.
Jedziesz, młoda.
To nie zadaję
Znaczy się mówię do niej.
Dziękuję bardzo.
Pękła rynna z
Chodźcie, może wyjdziemy, zostawimy je same.
A później właśnie oglądam siebie w Prima.